Ekologicznie i w miarę solidnie. Da się? Da się. Cześć, witaj na kanale Klocki Barana. Trochę czekałem z zamówieniem zawartości tej przesyłki. Mógłbym powiedzieć nawet, że czekałem 90 lat, ale to byłaby lekka przesada. Czekałem jednak dosyć długo. Zobaczmy, czy jest w niej to, czego się spodziewam. Otóż spodziewam się co najmniej dwóch rzeczy. I nie jest to papier, chociaż dobrze, że jest. No ten malutki Aston Martin jest miłym dodatkiem, ale też nie głównym bohaterem dzisiejszego openingu. No główny bohater jest jeden, ale ma solidną konkurencję. Ponieważ czuję się, jakbym rzeczywiście przeniósł się w czasy dzieciństwa, jak wtedy, kiedy oglądałem katalogi i patrzyłem, jakie piękne zestawy, dużo większe niż te, które mam w domu, można by było jeszcze mieć i o nich pomarzyć. I teraz te czasy dzieciństwa wracają w 90. rocznicę Lego. Jednym z tych powrotów jest właśnie Forest Hideout, który był gratisem teraz w czerwcu. Nie mogę się już doczekać otwarcia i budowania tego gratisu. Ale to jeszcze nie jest główny bohater, bo żeby dostać gratis, no to trzeba coś kupić jeszcze też za pieniądze. No i jak myślicie? No ja myślę, że po prostu trzeba było. Trzeba było. Uwaga, leci karton. Trzeba było, no co tu dużo mówić. Transformers, Optimus. To też jeden z bohaterów mojego dzieciństwa. Ten z klocków Lego. Nie dość, że ma szansę wyglądać naprawdę nieźle, to jeszcze się rzeczywiście transformuje podobno, bez konieczności rozbudowywania, przebudowywania go, bo jednak jak pamiętacie poprzednie modele, choćby ostatnio Powrót do przyszłości i ten DeLorean, który owszem można było przekonwertować, ale trzeba było rozbierać, składać i tak dalej. Tutaj wszystko raz zbudowane transformuje się z ciężarówki w robota. Też już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to będzie działało.
No dość solidnie wypakowane pudełko klockami. Ile to w ogóle? 1500 elementów. No ja to jak już jakoś nie mogę tak jak małego zestawiku sobie zbudować, prawda? Szybko w jedno popołudnie, tylko od razu 1,5K elementów. Znowu będę nad tym siedział, nie wiadomo ile. Zobaczmy, jak to tamte elementy wyglądają. Strasznie nie lubię tych wciskanych palców i tak otwieram po swojemu. No zobaczmy. O, <laughs> jak on teraz będzie tu stał. I co my tu mamy? Informację, że przechodzimy na coraz bardziej ekologiczne opakowania. No zobaczmy. To raczej nie są papierowe opakowania. To są tradycyjne opakowania na klocki i opony. A tutaj koperta z instrukcją, tym razem z jakimiś nadrukami, żeby było wiadomo, że to jest instrukcja. Ciekawe, może niektórzy nie wiedzieli, że tam jest instrukcja i nie wiem, co robili z tą kopertą. Kurde, ale tępy mam już ten nóż. Ej. Albo takie te taśmy trwałe. <clears throat> Taka instrukcja. The Transformers. No ja to tak może mniej komiksy, ale jednak kreskówki były. Optimus Prime. Wiecie, to aż trudno wyrazić to uczucie. No, zapowiada się bardzo, bardzo ciekawe budowanie, więc bez dalszego przedłużania 10 woreczków. Znajdźmy pierwszy i zabierzmy się za budowanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, polubienia i do zobaczenia w następnych filmach.